Dzień dobry, cieszę się, że widzimy się po raz kolejny. Mam dzisiaj ogromną przyjemność zaprosić Was na rozmowę z Lechem Janem Mazurkiem, autorem książki pod tytułem Podróż w dorosłość – rozmowa z wnukiem. Podtytuł tej książki to Trzy odsłony światopoglądowe – katolicyzm, buddyzm, świecki humanizm, ateizm. Książka absolutnie nie mogła umknąć naszej uwadze, dotyka bowiem problemów, które sami bardzo często w stacji Ateizm poruszamy. Czyli jak rozmawiać z bliskimi o wierze i niewierze. Czym jeszcze zajmujemy się w stacji? W stacji Ateizm promujemy pozytywny ateizm, rozdział Kościoła od państwa, wspieramy dyskryminowanych ateistów i promujemy dialog na temat wiary. Jesteśmy ciekawi, w co wierzycie i dlaczego. Dzisiejszy odcinek nie jest odcinkiem na żywo, więc nie zaproszę Was do telefonowania do studia. Agnieszka Bemonti-Świrniak na koniec swojej refleksji o podróży w dorosłość Lecha Jana Mazurka napisała tak. Jako fascynatka rytuałów postrzegam książkę Lecha trochę jako odwieczny obyczaj międzypokoleniowego przekazywania wiedzy. Jest tu mistrz i uczeń, a na dodatek miłość dziadka do wnuka. Treść książki została podzielona na kilkanaście rozdziałów, w których dziadek i wnuk próbują znaleźć odpowiedzi na pytania takie jak co będzie z nami po śmierci, po co istnieją ateiści, jaki jest sens życia i czy religia jest człowiekowi potrzebna. A to, co mnie ujęło w tej książce, to relacja dziadka i wnuka, pełna potrzeby wzajemnego zrozumienia i zaufania. W takiej atmosferze nawet najtrudniejsze pytania o sens życia, śmierć, cierpienie, moralność nie są nam straszne. Między innymi o tym, jak budować takie zaufanie, żeby te rozmowy były możliwe, będę dziś rozmawiać z Lechem Janem Mazurkiem. Teraz kilka słów o autorze Podróży w dorosłość. Lech Jan Mazurek to urodzony w 1955 roku czynny muzyk oraz pasjonat idei wolności od religii. Sam siebie nazywa ateuszem po katolickich inicjacjach. Spełnia się jako kompozytor, autor tekstów piosenek i podręczników repertuarowych, mistrz ceremonii świeckich i publicysta. Publikował w takich czasopismach jak Polityka, Głos Nauczycielski, Wychowanie Obywatelskie. Współpracuje z internetowym miesięcznikiem Niecodziennik Etyczny. Dzień dobry panie Lechu, bardzo cieszę się, że możemy dzisiaj razem porozmawiać.
Również się cieszę, miło mi.
Nazywa pan siebie ateuszem po katolickich inicjacjach. I ja na początek chciałam zadać takie dosyć przewrotne pytanie, co dobrego dało panu wychowanie w katolickiej rodzinie?
Mam wrażenie, że tak jak wszyscy wychowujemy się w jakimś środowisku i te środowisko bez względu na to, czy jest religii chrześcijańskiej czy innej, daje pewne przykłady, daje pewne wzorce do postępowania. I bezwzględnie te wzorce katolickie, chrześcijańskie we mnie w jakiś sposób tkwią. Inną sprawą jest, czy te wzorce chrześcijańskie są autonomiczne, czy one są niezależne od świata i od ludzkości, to jest zupełnie inna sprawa, ale bezwzględnie chrześcijaństwo w jakimś sensie wywarło na mnie wpływ.
Czy teraz, żyjąc jako ateista, dalej pan odczuwa te wpływy chrześcijańskie?
Znaczy, powiem szczerze, że przez blisko 40 lat można było się tego spokojnie pozbyć. Kompletnie żadnych odczuć, żadnych uczuć do przeszłości religijnej nie mam.
W książce pada takie zdanie wypowiedziane przez Stasia podczas rozmowy o tym, co religia katolicka mówi o śmierci. Mam kolegów katolików, ale ty lepiej mi to wytłumaczysz. Proszę zdradzić nam tę tajemnicę, jak z bliskimi budować takie zaufanie i poczucie komfortu w rozmowie, zwłaszcza na tak trudne tematy jak śmierć.
Tych tematów rzeczywiście było kilka trudnych. Śmierć o tyle w rozmowie ze Stasiem była elementem dość prostym, jeśli chodzi o tematykę, ze względu na to, że rodzice Stasia nie przygotowują go do przyszłego życia w niebie, czy też straszą piekłem. I w tej sytuacji Staś ma pewien dystans do śmierci. A to, że ciekawi go, jak to wygląda w religii katolickiej, no to stąd próbowałem to szczegółowo omówić. Zapewne w szkole wśród kolegów słyszał również podobne rzeczy.
Mhm. Chciałam jeszcze troszeczkę porozmawiać o tym zaufaniu, bo mnie w tym zdaniu bardzo ujęło, że mimo, że Staś mówi, że ma kolegów katolików, którzy mogliby mu o tym opowiedzieć, to jednak zwraca się do dziadka ateisty po tą wiedzę.
Ja powiem tak, rzeczywiście ważną rzeczą jest stworzenie pewnej więzi, więzi emocjonalnej. Tu w tej sytuacji Stasia i mnie to nawet intelektualnie emocjonalnej, czyli my razem mamy takie geny filozofowania. To wywodzi się z mojej przeszłości, ale jak widzę i patrzę na Stasia, to on dziedziczy po mnie i po moich przodkach wiele elementów takich, które skłaniają go do rozmyślań. I te rozmyślania prowokują do trudnych również pytań i odpowiedzi, uzyskiwania odpowiedzi.
Mam wrażenie, że jak w rodzinie żyjemy, to pytania do ojca, matki o śmierć to takie banalne. Natomiast pytanie kogoś, kto jest troszeczkę dalej, albo ktoś, kogo uznaje się za osobę może w jakimś sensie kompetentną, czyli posiadającą szerszą wiedzę, a może bardziej otwartą również na wnuka. Mam wrażenie, stąd jest to szczere pytanie do mnie i oczekiwanie szczerej odpowiedzi.
W stacji Ateizm często dzwonią do nas słuchacze i mówią o bardzo trudnych emocjach, które pojawiają się właśnie w trakcie takich rozmów, zwłaszcza w rodzinie, na temat religii czy braku wiary. Proszę powiedzieć, jakie emocje waszym rozmowom towarzyszyły? Czy pojawiała się też złość, irytacja? Jak sobie też z takimi emocjami radzić w takich rozmowach?
Nie było tego dużo, ale rzeczywiście zdarzały się takie sytuacje, kiedy opisuję ja buddyzm i pokazuję pewne rzeczy krytycznie mówiąc o buddyzmie. Staś troszeczkę się irytuje i mówi, że to jest jedna z największych religii pokojowych. No ale ta irytacja przeradza się nawet w taką aluzję do mnie, kiedy mówi, że ale to u was ateistów też chyba nie jest najlepiej. Czyli widać ewidentnie, że trochę jak gdybym go wyprowadził z równowagi, mówiąc, że buddyzm ma wady. On o tych wadach nie musi wiedzieć, bo jest jeszcze młodym człowiekiem i potem ja argumentuję, pokazując sytuację w Birmie, w Sri Lance, w Tajlandii i mam wrażenie, że dociera do niego, że nie jest to tak, jak wydawałoby się z haseł ogólnych, które rzucane są, że buddyzm jest jedną z bardziej pokojowych albo najbardziej pokojową religią.
Czyli gdzieś tam ta złość, irytacja się pojawia, kiedy gdzieś dotykamy tych fundamentów, w które najbardziej wierzymy, tak? Dobrze rozumiem.
Tak, ale rozładowanie jej może się odbyć tylko na jednej płaszczyźnie, na płaszczyźnie wiedzy. Tą wiedzę, którą ja przekazuję Stasiowi, on bardzo dobrze może sprawdzić to w różnych innych źródłach i w tej sytuacji potwierdzić, czy to, co mówię, jest prawdziwe, czy nie.
Mhm. Czy ma pan jakieś rady? Co poradziłby pan osobom, które chcą właśnie rozmawiać z bliskimi na temat wiary i niewiary, ale właśnie z drugiej strony natrafiają na opór?
Tak, ja mam wrażenie, że tutaj jest kilka elementów, które albo dzieciak posiada w sobie, albo trzeba mu przypomnieć, że rozmowa z osobami, które mają inne zdanie albo które reprezentują inną opcję światopoglądową tu konkretnie, no musi się odbywać w zaufaniu, zaufaniu polegającym na tym, że wiem, że rozmówca nie chce mnie obrazić. To po pierwsze. Po drugie, że mówi prawdę, że nie chce mnie zwodzić.
I to właściwie taka rozmowa może się odbyć, powinna się odbywać na wcześniej przygotowanym gruncie, a ten grunt to jest nic innego jak zaufanie w codziennym życiu. Czyli jeśli się spotykamy, rozmawiamy o różnych rzeczach i wnuk widzi, ufa mi, że jestem szczerą osobą, to w tej sytuacji akceptuje rozmowę trudną. Natomiast w rodzinach, jak rozumiem, jest bardzo różnie. I porada byłaby tylko jedna: słuchać siebie nawzajem. Mam wrażenie, że to jest bardzo ważne, że jeśli rodzic słucha dziecko i stara się wczuć w to, jak on argumentuje i dlaczego tak postępuje, a nie inaczej, to już dużo da i vice versa. Rodzic, który się złości, musi być odbierany przez dziecko z dystansem. To znaczy, że rodzic ma prawo również nie rozumieć mnie jako dziecko, prawda? Ale to też wszystko rozwiązuje się w poczuciu miłości, szczerości, otwartości i do tego trzeba zmierzać. No nie zawsze się pewnie udaje.
No tak, też takie mamy doświadczenia z rozmów u nas w stacji. Często też na grupach dyskusyjnych czy w rozmowach też u nas na antenie pojawia się taki problem, co zamiast. Co zamiast religii, zamiast chrztu, rytuałów, obrzędów. I często ta potrzeba posiadania czegoś zamiast jest krytykowana jako podejście niedojrzałe i wskazujące na takie niekompletne pożegnanie się z religią. Jest pan również mistrzem świeckich ceremonii. I proszę powiedzieć, jakie jest pana zdanie na temat tej potrzeby? Czy w ogóle powinniśmy z nią walczyć? A jeśli nie, to jak odpowiadać na te argumenty, że skoro potrzebujemy rytuałów i potrzebujemy w nich uczestniczyć, to nie jesteśmy prawdziwymi ateistami?
No tak, wydawałoby się, że religia załatwia wszystko. A to nie jest prawda, ponieważ nie wszystkie ludy, również współcześnie żyjące, posługują się religią jako głównym albo najważniejszym elementem. Obok religii, w każdej kulturze i w każdej religii występuje jeszcze sztuka, występuje jeszcze nauka na takim czy innym poziomie i te elementy, filozofia to jest chyba też bardzo ważne, bo również i w religiach mamy dostęp do filozofii religii. I w związku z tym te inne elementy, one są często usuwane z pola widzenia i łatwiejszą rzeczą jest ufać i wierzyć w cuda, ewentualnie słuchać tego, co mówi jakiś autorytet, którego sobie obrałem. Trudniejszą rzeczą jest poszukiwać tej prawdy właśnie w sztuce, właśnie w filozofii, czyli w myślach mądrych ludzi i to nie dzisiejszych, ale od wieków, bo możemy wrócić do przeszłości i tam znaleźć wiele odpowiedzi. Czyli pytanie, czy to jest zastępstwo wobec aktualnej religii, moim zdaniem to może jest źródło, a nie zastępstwo. Źródło to znaczy z tych źródeł korzysta również religia, a nie tylko ja, ateista. W związku z tym mam wrażenie, że tu nie ma czegoś takiego jak zastępstwo za religię. Mam wrażenie, że religia może istnieć, a obok niej istnieją ludzie, którzy odnajdują się w sztuce, odnajdują się właśnie w badaniach naukowych, odnajdują się w czytaniu filozofii i w tej sytuacji to w żadnym wypadku nie jest zastępstwo. W mojej sytuacji ateisty zupełnie, powiem wprost, nie kręcą mnie żadne religijne baśnie. Ja uwielbiam filozofię czytać różnych mądrych ludzi. Zatracam się często w sztuce, którą uprawiam, czyli w muzyce i to jest moja pełnia życia. Nie szukam tu u siebie jakiegoś zastępstwa albo robienia na przekór czemuś. Odnalazłem, że moim źródłem jest właśnie to i to w zupełności mi wystarczy, a jak obserwuję i czytam różne autobiografie, wielu ludzi rzeczywiście również sobie świetnie radzi bez religii i nie nazywa to zastępstwem żadnym.
A zamiast lekcji religii mamy lekcje etyki. One nie do końca są dla wszystkich tak samo dostępne i dochodzą na przykład nas głosy, że mimo że rodzic nie wyraził zgody na udział dziecka w lekcji religii, to ono pozostaje w klasie na katechezie. Czy Pana zdaniem, jako niewierzący rodzice i opiekunowie, możemy tę obecność dziecka na religii jakoś wykorzystać?
Znaczy, powiem tak, obecność dziecka na religii możemy wykorzystać w sytuacji zaskoczenia, czyli jeśli zdarza się, że dziecko pozostaje raz czy drugi raz, to wtedy możemy sobie z dzieckiem rozmawiać o tym, co tam się mówi i jaki ma dziecko stosunek do tego. Niemniej pozostawanie dziecka w sytuacji ciągłej indoktrynacji, bo to tak to trzeba nazwać, kiedy wpada do jego ucha informacja o rzeczach, których w domu nie słyszy i które są dla niego dziwne, na początku mogą być baśniowe, ale w sytuacji, gdyby miał do czynienia z ciągłym kontaktem z taką indoktrynacją, to mam wrażenie, że wiele szkód by zostało w umyśle. Tutaj Wcześniej sugerowałem, że córa ma duże problemy z kolejnym wnukiem moim, ponieważ pandemia spowodowała, że pani dyrektor w jednej ze szkół społecznych uznała, że no nie ma zastępstwa i w związku z tym dzieciak może sobie siedzieć i w związku z tym nic się złego nie dzieje. Córka jednak postawiła na swoim, zawiadomiła Fundację Wolność od Religii, no i przyszły przeprosiny, że rzeczywiście nie można tak traktować osoby, które nie życzą sobie, a córka od samego początku nie życzyła sobie, żeby wnuk uczestniczył w lekcjach religii, nawet biernie. A tu powiem taki mały dowcip, jak sobie ten wnuk radzi. Bo mam wrażenie, że to jest dość fajna sprawa. Jak sobie radzi wnuk, który wie, że nie powinien tego słuchać, ale on to również wewnętrznie odczuwa źle. Siedzi, robi sobie kulki z papieru i te kulki z papieru wkłada sobie do uszu. Wyobraża sobie pani to? Tak postąpił mój ten kolejny wnuk, dlatego że on sobie nie życzył słuchać tego. No, jak się córa dowiedziała, no to uznała, że trzeba ruszać do ostrego działania, bo to jest chyba niebezpieczne nawet.
Zwłaszcza na dłuższą metę faktycznie tak. I też bardzo duży dyskomfort u dziecka wywołuje.
Dokładnie.
Dwa pytania zadali również nasi patroni i chciałabym teraz je panu zadać. Pierwsze pytanie, określa się pan jako ateista. Co zmieniłoby pana zdanie w tej materii? Co musiałoby się stać, żeby uwierzył pan w Boga?
Ja myślę, że jeśli człowiek kroczy drogą, którą w sposób etapowy odkreśla albo nakreśla, to jeśli mijają pewne etapy, to powrót do czegoś, co było wewnętrznym złem albo wewnętrznie nieprzyjemne, jest po prostu niemożliwy. Nie wyobrażam sobie. Rozumiem, że są sytuacje, jak czytamy, że ateiści na łożu śmierci nawracają się. Ja sobie czegoś takiego nie wyobrażam ze względu na to, że umysł pracuje zupełnie na innych obrotach, zupełnie na innym poziomie. W związku z tym wracanie do jakichś sennych mar, które i dzieciństwa, które kiedyś było, jest dla mnie nie do przyjęcia. Nie wyobrażam sobie i nie widzę takiej ani potrzeby, ani możliwości, jeśli mówię o swojej osobie.
Okej. I drugie pytanie. Pewnie wielokrotnie słyszał Pan stwierdzenie, że ciekawość to pierwszy stopień do piekła. Jak się Pan do tego odniesie i co myśli Pan o rodzicach i opiekunach, którzy z zastosowaniem tej zasady wychowują swoje dzieci?
Ta zasada powstała właściwie z lekcji, którą daje Kościół, ale tu muszę powiedzieć, że tą lekcję daje również buddyzm. Mówię o przywódcach buddyjskich, nauczycielach. Ta lekcja mówi w ten sposób: nie zajmuj się wieloma sprawami, nie poszukuj, ponieważ twój umysł może zostać pomieszany. Ja zastanawiam się nad jedną rzeczą. W jaki sposób dokonać mądrego wyboru spośród religii, spośród filozofii, spośród różnych dróg życia, jeśli miałbym poprzestać na jednej, ewentualnie uznać, że w danym okresie życia, w danym wieku, w danej chwili, w okresie czytania tej książki, to jest dla mnie jedyna, najważniejsza rzecz i niczego więcej nie chciałbym o świecie wiedzieć. No przecież tak działając, mam wrażenie, że ograniczamy się i nasz umysł no nie ma szans na to, żeby był otwarty, a ta otwartość może powodować znalezienie autentycznej prawdy. Oczywiście autentycznej prawdy dla siebie, nie dla wszystkich.
I właśnie co z rodzicami, którzy w jakiś sposób ograniczają tą ciekawość dziecka albo właśnie przestrzegają przed nią?
I tu w tej sytuacji mojej rodziny, która od wielu lat postępuje zupełnie inaczej, czyli daje możliwość zdobywania wiedzy z różnych źródeł. Swego czasu, kiedy mój syn, który w wieku 25 lat został buddystą, a wcześniej wychowywał się w rodzinie ateistycznej, mój syn był prowadzany po różnych świątyniach w naszym regionie. Pokazywaliśmy mu różnych ludzi, różne wiary i w ten sposób no, miał możliwość poznania czegoś, czego w rodzinie nie widział i czego w swoim najbliższym otoczeniu nie widzi. To umożliwiło mu wybór samodzielny. I wydaje mi się, że to jest jedyna droga do tego, żeby osoba wchodząca w dorosłość miała możliwość decydowania o sobie, ale w pełni świadomie, żeby ta świadomość nie podlegała pod rygor rodzicielski czy jakiejś ideologii, która no, może być przykra, może być bolesna w przyszłości dla tej osoby. Tak to widzę.
Na sam koniec chciałabym Pana zapytać o to, jakie ma Pan rady dla młodych osób, które chcą w swojej religijnej rodzinie porozmawiać na temat swojej niewiary, swojego ateizmu.
Ja bym sugerował, żeby taka młoda osoba przede wszystkim w sytuacji konfliktu rodzinnego próbowała rozmawiać i zadawać pytania etyczne. To znaczy takie do rodziców, mówiąc, czy jeśli ja odchodzę od religii, to robię to celowo na złość tobie, mamo, tato, czy jeśli ja rezygnuję z katechezy, to dlatego, że to jest moje widzimisię i sobie tak wymyśliłem, czy też głębiej to przemyślałem. Takie pytania właściwie u rodziców powinny spowodować zamyślenie. No, ten dzieciak nie robi to na złość, nie robi to w jakiś sposób arogancki, tylko próbuje odnaleźć siebie. I myślę, że to jest jedyna droga, żeby przekonać osoby najbliższe, czyli rozmowa i zadawanie pytań etycznych o to, czy ja naprawdę jestem tak zły, czy porzucając religię ja was nie będę kochał, na przykład mówić do rodziców. I wtedy rodzic będzie zaskoczony, prawda, bo dla niego wydaje się, że religia to jest miłość, a okazuje się, że bez religii ten dzieciak mówi, że chciałby kochać rodziców, czy też będzie kochać rodziców. No to to jest dla rodzica zapewne odkrywcze. Ja bym sugerował takie rozmowy.
Dziękuję. Serdecznie dziękuję, że znalazł Pan czas dla nas w to niedzielne przedpołudnie.
Dziękuję również.
Pozostaje mi życzyć Panu i wnukom kolejnych inspirujących rozmów, naszym widzom przyjemnej lektury i wszystkim nam dobrego dnia.
Dziękuję uprzejmie. Do widzenia.
Jeszcze raz chcę Wam bardzo serdecznie polecić Podróż w dorosłość, rozmowę dziadka z wnukiem na temat katolicyzmu, buddyzmu i ateizmu. I na koniec mam dla Was jeszcze jedną niespodziankę. Z kodem rabatowym Stacja Ateizm macie na stronie wydawnictwa Stapis rabat w wysokości 15% na całą serię Bez Bogów. Oto jak wydawca opisuje tę serię. W serii Bez Bogów wydajemy książki, których autorzy analizują religię, związane z nimi instytucje oraz wpływ, jaki światopogląd oparty na wierze odciska na życiu społecznym. Swoje poglądy prezentują w świetle faktów historycznych, socjologicznych czy fizycznych, nierzadko z użyciem narzędzi z dziedziny filozofii, logiki i matematyki. To książki, które otwierają przed czytelnikiem nowe horyzonty rozumienia człowieka i jego roli we współczesnym świecie. I właśnie wśród książek z tej serii znajdziecie omawianą dzisiaj Podróż w dorosłość, którą polecam wszystkim, zarówno wierzącym, jak i wątpiącym, i ateistom, katolikom, buddystom i świeckim humanistom.
Tym, którzy borykają się w rodzinie z trudnymi rozmowami na temat religii i tym, którzy nigdy takich problemów nie mieli. Tym, którzy są wyautowani jako ateiści przed całym światem i tym, którzy z różnych powodów nie chcą lub nie mogą podzielić się z bliskimi tym elementem swojej tożsamości. Ja jestem ateistką publicznie, ale z ogromną przyjemnością przeczytałem rozmowę dziadka z wnukiem. Rozmowę, jakiej nigdy nie było mi dane przeprowadzić z żadnym z moich dziadków. Oprócz podróży w dorosłość chciałabym zwrócić Waszą uwagę też na inną nowość wydawnictwa. Katherine Ozment, Dusza bez Boga. To jest książka, która porusza kwestię świeckiej duchowości i nie brakuje w niej wielu osobistych odniesień. Ozment to dawna redaktorka National Geographic, wielokrotnie nagradzana dziennikarka i w tej książce zadaje pytanie, co tracimy, odchodząc od zorganizowanej religii. Tradycja religijna daje nam mocne podstawy moralne, poczucie tożsamości. Jak więc osoby niereligijne mogą zaspokoić potrzeby rytuału, historii, społeczności, a przede wszystkim celu i sensu życia? Ozment porusza kwestię ludzkiej duchowości z innej perspektywy niż sam Harris w swoim Przebudzeniu. Zdecydowanie polecam i to wcale nie w celu konfrontacji, ale właśnie dla uzupełnienia tego obrazu. I trzeci tytuł, na który chciałabym zwrócić Waszą uwagę, to Wiara versus Fakty Jerry'ego Coyne'a. Coyne to profesor biologii na Wydziale Ekologii i Ewolucji Uniwersytetu w Chicago. Znany jest z krytyki koncepcji inteligentnego projektu. I Wiara versus Fakty to druga po Ewolucja jest faktem, wydana po polsku publikacja Coyne'a. W tej książce autor wyjaśnia, dlaczego każda próba pogodzenia wiary z nauką jest skazana na niepowodzenie. Czy możliwy jest konstruktywny dialog między nauką a religią? Na to pytanie Coyne odpowiada tak. Uważam, że pożyteczny mógłby być jedynie monolog, taki, w którym nauka mówi, a religia słucha. Taki monolog byłby jednak konstruktywny tylko dla słuchacza. Choć naukowcy mogą dowiedzieć się więcej o naturze wiary z rozmowy z wierzącymi, podobne korzyści z takiej rozmowy odniosłaby każda osoba chcąca dowiedzieć się więcej o religii. Religia nie ma natomiast do przekazania naukowcom nic, co mogłoby stanowić wartość dla nauki. Przeciwnie, postęp w nauce wymagał odrzucenia wszelkich pozostałości religii, zarówno samych wierzeń, jak i religijnych metod szukania prawdy. Link do sklepu wydawnictwa i informacje o rabacie znajdziecie w opisie odcinka oraz na końcowej planszy. Zapraszam Was serdecznie do zakupów. A jeśli podoba Wam się to, co robimy, zachęcam do subskrybowania tego kanału. Możecie nas znaleźć również na Facebooku i Instagramie. I zapraszam Was także na facebookową grupę dyskusyjną Stacji Ateizm. Linki do naszych social mediów znajdziecie również w opisie.
A jeśli chcielibyście docenić naszą pracę i wesprzeć nas w rozwoju, zapraszam do zapoznania się z naszym profilem na Patronite. Mamy sporo planów na przyszłość i właśnie tam możecie o nich przeczytać. Serdecznie dziękuję wszystkim, którzy do tej pory zdecydowali się nas wesprzeć. To dla nas bardzo wiele znaczy. Dziękujemy za okazane zaufanie. A teraz nie pozostaje nic innego, jak podziękować Wam za kolejny wspólnie spędzony czas. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnym materiale Stacji Ateizm.